Witajcie serdecznie. Dzisiaj kolejny motocykl w naszej ofercie. Jest to Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt Naked z dwa tysiące siódmego roku. Jak widać wizualnie motocykl prezentuje się ładnie, technicznie też w dosyć dobrym stanie. Standardowo dajemy oczywiście półroczną gwarancję na silnik oraz skrzynię biegów. Za chwilę będzie krótki filmik z pracy silnika tego sprzętu, także zachęcam do oglądania. Trzymajcie się, cześć!